W siedzibie Starostwa Powiatowego w Radomiu podpisane zostały umowy z wykonawcami przebudowy trzech odcinków dróg powiatowych: Jaszowice Wacławów Sławno w gminie Wolanów, Zakrzew Wolanów Augustów na terenie gminy Kowala i ulice Spacerowa i Polna wraz z budową mostu przy Stawie Górnym w Pionkach.
Cieszę się bardzo, dlatego że tak naprawdę zima się jeszcze na dobre nie skończyła, a my już zapraszamy wykonawców na plac budowy. Kosztorys trzech inwestycji w sumie to ponad 26 milionów. Dzięki temu, że ogłosiliśmy przetargi w grudniu, zadania, które w kosztorysie wynosiły powyżej 26 milionów, będą zrealizowane za połowę tej kwoty, z czego 60% to środki zewnętrzne.
W tegorocznych zadaniach drogowych znalazła się przebudowa odcinka drogi powiatowej Jaszowice Wacławów Sławno w gminie Wolanów o długości ponad 4,3 km. Pozostałości starej poniemieckiej drogi z płyt betonowych ma zastąpić szeroka 6-metrowa jezdnia wraz z chodnikiem. Koszt przebudowy odcinka drogi w gminie Wolanów według kosztorysu inwestorskiego to ponad 9 milionów złotych, a wartość zadania po przetargu wyniosła ponad 3 miliony 800 tysięcy złotych. W ramach prac zostanie wykonana nowa konstrukcja jezdni, a na odcinku 915 metrów powstanie dodatkowo chodnik. Zostaną też przebudowane skrzyżowania z drogami gminnymi, czy wykonane odwodnienie drogi oraz oznakowanie poziome i pionowe. Kolejnym z zadań drogowych jest przebudowa odcinka drogi powiatowej Zakrzew Wolanów Augustów na terenie gminy Kowala o długości ponad 2,2 km. W przypadku odcinka drogi w gminie Kowala kosztorys opiewał na ponad 7 milionów złotych, a w przetargu wykonawca zaoferował ponad 3,5 miliona złotych. W ramach prac powstanie nowa konstrukcja jezdni o szerokości 6 metrów i nowym chodnikiem. Inwestycja ma być realizowana w dwóch etapach. Trzecim zadaniem jest przebudowa ulic Spacerowej i Polnej wraz z budową mostu na rzece Zagożdżonce w ciągu drogi powiatowej Pionki Podgóra w mieście Pionki. Zostanie tam przebudowany odcinek o długości ponad 1,6 km, którego stan techniczny pomimo remontów cząstkowych ulegał wciąż pogorszeniu. W ramach prac zostanie wykonana nowa konstrukcja jezdni, a obok niej na odcinku 745 metrów powstanie ciąg pieszo-rowerowy o szerokości od 2,5 do 3 metrów, a także chodnik na odcinku o długości 1060 metrów. Prace w Pionkach miały kosztować blisko 9 milionów 300 tysięcy złotych, a po przetargu wartość zadania spadła do 6 milionów 100 tysięcy złotych.